Pogadam z nim.
Jagoda nie chce wierzyć, że Antek ją zdradził, jednak za namową przyjaciółki chce to z nim wyjaśnić.
Hej!
No, hej.
Wiesz co, przed chwilą rozmawiałam z Dominiką Lenartowicz, która twierdzi, że na poprzedniej lekcji się z tobą przespała.
No, ale chyba jej nie wierzysz, nie?
No oczywiście, że nie, ale jednak nie rozumiem, dlaczego miałaby tak kłamać. Albo jej podpadłeś, albo cię podrywa.
Nie?
No dobra, ale dalej nie rozumiem, po co tak kłamie.
No co ja mam ci powiedzieć? Po pierwsze, to w ogóle nie powinnaś jej słuchać, co mówi, a po drugie, to wydaje mi się, że ona jest chyba jakaś chora psychicznie, więc nie powinniśmy się tym w ogóle przejmować, tak?
No, no dobra, masz rację.
No. To co, widzimy się później normalnie, nie?
No pewnie, jasne.
No.
Hej.
O ja pitole, przecież wyraźnie prosiłem Dominikę, żeby trzymała buzię na kłódkę, a ona od razu poleciała z tym do Jagody. Dobrze, że Jagoda mi wierzy, bo inaczej miałby przechlapane.
Wiedziałam, że Antek nigdy by mnie nie zdradził, ale z Dominiki jest wredna, złośliwa jędza. Jeśli chodziło jej o to, żeby nas skłócić, to jej się nie udało.